No i dzień dobry wieczór, moi drodzy. Witamy na GSPS 2023. Jeżeli tutaj dopiero co wpadliście, to już za chwilkę wytłumaczę wam wszystkie zasady. Jeżeli jesteście tutaj już od jakiejś chwili, to mogę wam te zasady przypomnieć. Generalnie zbieramy pieniądze na antydepresyjny telefon zaufania Fundacji Itaka. I do tej pory udało się zebrać 34 376 zł, ale to jeszcze nie jest koniec eventu. Jeszcze przed nami kilka gier. Następny będzie Citroën C4 Robot, aż sam jestem ciekaw, będę chciał zobaczyć, co to jest. Ale przy okazji, w trakcie oglądania możecie wpłacać na szczytny cel. Jeżeli chcecie poznać dokładne szczegóły i zobaczyć, jakie są licytacje, a dokładnie teraz jest jedna, ale jeżeli chcecie zobaczyć dokładne szczegóły, to zapraszam na stronę gsps.pl/wesprzyj i tam będziecie mieli wszystko dostępne. Aktualna licytacja, najbliższa, jaką będziemy mieli, mam nadzieję, że wszystko się wyświetli. To jest właśnie wybór piosenki w trakcie przemowy końcowej eventu. Na razie na pierwszym miejscu jest ballada Counter-Strike'owa, ale na drugim miejscu jest Świat według Kiepskich, na trzecim Jaga. Wszystko się jeszcze może zmienić. A w momencie, kiedy będziecie wpłacali, nieważne czy w jednej kwocie, czy w kilku łącznie, ponieważ wszystkie i tak czy siak są sumowane, będziecie mieli możliwość wygrania nagrody. Nagród jest tutaj naprawdę sporo i już 10 zł wystarczy, żeby móc coś otrzymać. Na przykład jedną z maskotek z Cyberpunka 2077. Mamy tutaj dwie różne, akurat na ekranie widoczna jest jedna. Za 25 zł można otrzymać stand GP, a za 50 zł może być awatar na zamówienie od Pianki, piękny commission. Może być Bedevil Carnival, czyli gra, która jeszcze nie jest dostępna, ponieważ dopiero przechodzi przez Kickstarter. Wszystko to możecie zobaczyć akurat gsps.pl/nagrody. Wyświetli wam wszystko, co jest możliwe do wygrania. Ja się będę z wami żegnał, ponieważ już szykuje się kolejna gra, więc zapraszam do oglądania, zapraszam do wpłacania. No i miłej niedzieli życzę.
I would take potions. Sipping on a little something, I've been sipping too much. I just pour myself a double and I'm thinking about us. Every time I see your face, I think of what I lost. How could all the little moments that we had be so far gone? I never met someone like you. I never felt this way, ooh. For your love, I would take potions. For your love, I would cross oceans. All the hurt and the You could take it all away, but your love, I would take potions. I would take potions. I would take potions.
Hej wszystkim! Witam w typowej ścigałce. Ja nie wiem, co ten robot tutaj robi ogólnie. Jest to Citroën C4 Robot, czyli podobno gra na licencji Citroena C4. I no cóż, myślę, że nie ma tutaj dużo objaśniać, skoro to jest taka typowa, totalnie zwykła ścigałka, a więc myślę, że kolor dosyć ładny wybrałem, taki siczkowy trochę. Pasuje do gry. Możliwe, że zobaczycie za chwilę, ale to nie jestem tego pewien. Dobra. Zaczynamy za 3, 2, 1, rura. Więc tak, wciskamy te klawisze w menusach. Nie wiem, co one znaczą, gdyż gra jest tylko i wyłącznie dostępna po turecku. Zrobiona została właśnie przez panów Turków. I no, co tutaj mam dużo mówić? Mamy dwa okrążenia, to jest cała gra dosłownie. Mamy dwa okrążenia, czyli jedna trasa. I tak, o, widzę, że jesteście w stanie zobaczyć ten sikowy filtr rodem z Need for Speeda Most Wanted. <laughs> Jest totalnie cudowny. I no cóż, jedziemy sobie spokojnie i... Jezu, co tu się stało? Ja nie wiem, nie mam pojęcia dosłownie. Dobra, jakiś bóg to chyba był. Dobra, jedziemy dalej. Zbieramy te nitro. Zielone daje najmniej, później jest niebieskie i czerwone daje bardzo, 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 bardzo dużo. Tutaj jest. I tak, samochód ma większą prędkość maksymalną niż robot, dlatego używamy go praktycznie wszędzie. Oprócz w sumie dosłownie dwóch zakrętów.
I no, co tutaj mam dużo mówić? Używamy nitro, żeby utrzymać wysoką prędkość. Teraz risky strat robimy, gdyż jedziemy slalomem. No, prawie wyszedł. Na następnym okrążeniu zaprezentuję, jak robot może pokonać tę sekcję. I tak, tutaj jest bardzo, bardzo ostry zakręt. Pokonujemy go tak i wracamy sobie do samochodu. Nie możemy skręcać po zmianie przez chwilę, dlatego starałem się trochę bardziej wyjechać w głąb trasy, żeby nie uderzyć w ścianę. No i cóż, tak to się powoli żyje w tym Istanbule chyba. No tak. Dobra. Jedynym innym pojazdem w grze dostępnym nie jest Citroen, o dziwo. Jest to jakaś koparka, której nie znam nazwy. I no, ogólnie to były w telewizji kiedyś reklamy Citroena właśnie z tym robotem i grała sobie ta śmieszna muzyczka z main menu. Ojeny. Dobra, nieważne, nieważne. Nie potrzebujemy tego boosta, naprawdę, nie potrzebujemy. Dobra, tak tylko napomknę, że w tej kamerze typu siedzisz z tyłu na środkowym siedzeniu. Cały HUD jest przeniesiony do środka jakby, co jest dosyć słodkie. <laughs> No, Optimus Prime to nawet nie jest on. Tak, już tutaj ostatnie okrążenie to jest dosłownie pół metr ekrana. Ja się tak stresuję, ja nie wiem, jak wy to możecie oglądać. Tak, może teraz się uda zebrać ten boost. Udało się, super. Ogólnie nie pamiętam, jak się robi ten zakręt, dlatego użyję ręcznego. Dobra, jest super. <laughs> Dobra, teraz robotujemy. Uwaga, uwaga. Zium. I z powrotem, i zaraz będzie kolejny raz. Uwaga, uwaga. Wow! Wow. No i elegancko. Strat 100% konsystencyjny. Dobra, nieważne. Lecimy znowu. Dobra, teraz straciłem trochę prędkości, ale to nas nie zatrzyma. Tylko trochę spowolni. Dobra, to powrotem. Rodzinna przejażdżka po Turcji. Jedziemy sobie na wczasy. Dobra, za chwileczkę dosłownie kończymy. Całe szczęście, bo ta gra jest dosłownie paskudna. <laughs> Nienawidzę jej. Ja nie wiem, czemu zacząłem ją runować. Ale jeżeli ktokolwiek chciałby spróbować, to serdecznie zapraszam. Z chęcią zaakceptuję wasz run i uwaga, czas się zbliża, kiedy przekroczymy linię mety, czyli teraz.
Uwielbiam Michaela Bay'a i Transformers. Dobra, wciskamy jakieś klawisze. Teraz jumpujemy sobie przez chwilę i podziwiam ten super kursor. Nie wiem, chyba go sobie wyeksportuję z gry i ustawię sobie na desktopie w swoim domu. No i co? Super gierka, zapraszam do runów i dziękuję bardzo za uwagę.
Czy zawsze Cię ciekawiło, po co są te wszystkie pliki w katalogu gry? I co w nich jest? I jak je przerobić? A może w sejwie jest za mało złota? Lub po prostu w końcu chcesz nauczyć się korzystać z hexedytora? Zapisz się na jesienne szkolenia z plików binarnych i heksedytorów od Hexarcana. Od bitów i bajtów do struktur i narzędzi. A dla zaawansowanych parsery i rozgryzanie nieznanych formatów. Taniej do końca sierpnia z kodem GSPS. Na szkolenia zaprasza prowadzący Gynvael Coldwind.
I'm so alone, trying to find my way back home to you. I'm so alone, trying to find my way back home to you.
Trying to find my way back home to you.